Nawet nie próbuję rozwiązywać łamigłówki, czym jest życie, bo jest, zawsze było i zawsze będzie nierozwiązywalną zagadką. Po prostu się nim cieszę. Smakuje życie jak, jak nalewki w gronie przyjaciół. Wdycham jak, jak zapach lasu po deszczu. Czuję jak dotyk trawy, po której chodzę boso. O, oglądam jak pąki przebiśniegów <laughs> na wiosnę. To wynik rozwoju duchowego. Nie jestem krezusem, ale jeśli mam jakąś silną potrzebę, jestem w tej sprawie zdeterminowany, zawsze znajdą się pieniądze. Praca z polem kwantowym daje taką możliwość. To mi się zawsze sprawdza. Rozwój duchowy przynosi też takie rezultaty. Warto zdawać sobie z tego sprawę.